Witam Państwa bardzo serdecznie i w tym filmie chciałbym pokazać Państwu nasz nowoczesny produkt, który nazywa się Barometr Maturalny. No i barometr maturalny służy generalnie do tego, aby rozwiązać sobie pewne 10 zadań, które zostało wylosowane przez system i na tej podstawie barometr jest w stanie przewidzieć nam, jaki wynik możemy spodziewać się na maturze po tej pewnej próbce zadań. I system przydzielania właśnie tej oceny działa na takiej zasadzie, że on wie, ilu maturzystów rozwiązało dane zadanie, po czym jest w stanie powiedzieć, jak trudne jest to zadanie, no a tym samym jest w stanie po prostu przewidzieć, jak na tle innych maturzystów wypadamy po rozwiązaniu jakby tego naszego barometru. Więc żeby ten barometr znaleźć, wystarczy wejść na stronę www.akademiazadań.pl, kliknąć sobie barometr maturalny, tutaj mamy opisane dokładnie, jak to działa, no i klikając przycisk rozpocznij barometr, wylosuje nam się dowolne, losowo wybrane przez nas 10 zadań. Za każdym razem będą to inne zadania z pewnej puli. No więc zobaczmy sobie, co nam się wylosuje, no i spróbujmy sobie cały taki barometr wspólnie uzyskać. Widzimy, że mamy tutaj 10 zadań. Przejdźmy sobie przez te zadania, no i zobaczymy, jaki wynik będzie estymowany dla nas po rozwiązaniu tego barometru. Ja tych zadań wcześniej nie widziałem, więc spróbujmy sobie razem przez nie przejść. No i pierwsze zadanie, które tutaj widzimy, mamy funkcję liniową określoną wzorem f od x równa się 1 trzecia x. To napiszmy sobie f od x równa się 1 trzecia x odjąć 1. No i dla wszystkich liczb rzeczywistych x musimy wskazać, które zdanie jest prawdziwe. No to mamy pierwsze zdanie. Funkcja f jest funkcją malejącą i jej wykres przecina oś y. Ok, pierwsze co, to ta funkcja jest funkcją rosnącą, ponieważ współczynnik kierunkowy jest większy od zera, ponieważ jest równy 1 trzecia, a więc odpowiedź A na pewno nie jest poprawna. Tak samo odpowiedź B nie jest, ponieważ mówią dokładnie to samo. No to zobaczmy, co jest dalej. Na pewno będzie to C albo D. Teraz musimy tylko powiedzieć, czy ona przecina oś y w punkcie 0, 1 trzecia, czy może 0, minus 1. No to oczywiście okazuje się, że odpowiedź prawidłowa na to zadanie to jest odpowiedź D. I wynika to z tego, że punkt przecięcia funkcji liniowej z osią y to jest po prostu nic innego jak to, co mamy w wyrazie wolnym, czyli nasze b. A nasze b w tym przypadku to jest minus 1, a więc musi być to po prostu odpowiedź D. No to przejdźmy sobie do kolejnego zadania. Zadanie drugie. Mamy tutaj powiedziane, ile jest wszystkich dwucyfrowych liczb naturalnych utworzonych z cyfr 1, 3, 5, 7, 9, w których cyfry się nie powtarzają. Ok, skoro mamy tylko dwie cyfry, to narysujmy sobie dwa miejsca. No i na pierwsze miejsce możemy sobie ustawić jedynkę, trójkę, piątkę, siódemkę albo dziewiątkę, czyli mamy 5 sposobów. Natomiast na drugie miejsce możemy użyć tylko 4 cyfr, ponieważ jedną jakąś tam losową już zużyliśmy. A więc rozwiązanie to będzie po prostu iloczyn tych sposobów, więc mamy 5 razy 4, czyli 20. Więc prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź C. No to przejdźmy sobie do kolejnego zadania. Mamy tutaj zadanie z okręgiem. Musimy policzyć, jaka jest miara kąta alfa w przypadku, gdy tu jest 56 stopni. No to spróbujmy sobie przerysować tutaj ten rysunek. No to mamy tak, tutaj mamy średnicę okręgu, tutaj mamy środek, Tutaj mamy ten trójkąt i co ciekawe, ten trójkąt jest trójkątem równoramiennym. To od razu mogę powiedzieć. Skąd to wiem? Wiem to z tego, że to jest promień i to jest promień. No i z tego wnioskuję, że tutaj też jest 56 stopni. No a naszym zadaniem jest policzyć ten kąt alfa. No to już tak naprawdę widać, jak to trzeba zrobić, tak? No bo mogę policzyć, ile ma ten kąt, no i możemy sobie użyć do tego kalkulatora, no i sobie zobaczymy, ponieważ wiemy, że suma miar kątów w trójkącie to 180 stopni, więc jak od 180 odejmiemy 2 razy po 56, które mamy już w tym trójkącie, to dostaniemy 180 minus 56 minus 56 to jest 68 stopni. A więc wiem, że w tym miejscu jest 68 stopni. Ponadto ten kąt tutaj to jest kąt półpełny, więc on ma 180 stopni, więc jak odejmę te 68, które już zużyłem, no to będę wiedział, ile ma tak naprawdę alfa. A więc 180 odjąć 68 stopni, dostajemy 112 stopni. No i tym sposobem wiemy, że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C. Przejdźmy sobie do kolejnego zadania. Tutaj mamy do rozwiązania jakąś chyba prostą nierówność liniową. Mamy ją w następującej postaci. 3 w nawiasie 1 minus x większe od 2 w nawiasie 3x minus 1 minus 12x. No więc pomnóżmy sobie ten nawias tutaj przez tą trójkę. Utrzymujemy 3 minus 3x większe od, no to tutaj tak samo tą dwójkę. Czyli mamy coś takiego, że jest 6x minus 2 minus 12x, no bo to przepisujemy. No to x na lewo, liczby na prawo, no to minus 3x zostanie. Szóstkę tutaj przenoszę, czyli mam minus 6x, 12 przeniosę, będę miał plus 12x, większe od, no i minus 2 miałem po prawej stronie, no i tą trójkę dorzucę, była z plusem, to będzie z minusem. No i tak naprawdę musimy sobie policzyć, co mamy po lewej stronie. To mamy minus 3 odjąć 6, to mamy minus 9. No i dodajemy do tego 12, uzyskując 3x większe od, no i od czego? Od minus piątki. A więc x są większe od minus 5 trzecich. No to x większe od minus 5 trzecich, no to oczywiście to jest odpowiedź A, ponieważ ona właśnie ma liczby od minus 5 trzecich do nieskończoności, a właśnie te nas interesują. No więc rozwiązaliśmy sobie to zadanie. Sprawdźmy kolejne. Teraz mamy dany ciąg, który jest określony następującym wzorem. Przepiszmy sobie ten wzór. An równa się 2 do n tej razy n dodać 1. No i wyraz A4 musimy policzyć. No to, żeby policzyć czwarty wyraz danego ciągu, w miejsce n wstawiamy 4. No to tutaj nic się takiego strasznego nie dzieje. Mamy 2 do czwartej razy 4 dodać 1. No tutaj mamy 2 do czwartej, to jest oczywiście 16. 4 plus 1 to jest 5. No to żeby to rozwiązać, musimy tylko pomnożyć, ile to jest 5 razy 16. No to dostajemy 80. No i taka odpowiedź jest odpowiedzi D. No to lećmy dalej. Co my tutaj mamy? Punkt A ma współrzędne takie, a punkt B jest nieznany. Leżą na prostej, która przechodzi przez początek układu współrzędnych. Musimy policzyć, jakie jest to B tego punktu B. No to narysujemy sobie układ współrzędnych, żeby zrozumieć, co się tak naprawdę tutaj dzieje. No i mamy tak.
Punkt A ma współrzędne minus 2 i 6. Jak tu jest minus 2, powiedzmy tu gdzieś tak 6, no to to jest ten punkt tutaj. A B ma na x 3, ale nie wiemy, na jakiej on jest wysokości, tak? Ale dostaliśmy informację, że oba te punkty leżą na prostej, która przechodzi przez początek układu współrzędnych. A więc jeżeli ten pierwszy punkt przez to przechodzi, to musi to wyglądać w ten sposób. Więc punkt B musi być gdzieś tutaj. No to albo to będzie jakieś minus 9, albo to będzie jakieś minus 4. Gdybyśmy mieli dokładny rysunek, wydaje mi się, że bylibyśmy w stanie to odczytać i zaznaczyć prawidłową odpowiedź bez liczenia. No ale jeżeli tego nie mamy, no to wyliczmy sobie tak naprawdę to. Jeżeli wiemy, jaki jest współczynnik, jaki jest punkt A, możemy policzyć, jaka jest nasza prosta, ponieważ jeżeli ona przechodzi przez początek układu współrzędnych, to na pewno ona ma b równe 0, tak? Jeżeli wiemy, że ona ma b równe 0, to wiemy, że ona ma równanie y równa się ax plus b, czyli plus 0, czyli po prostu y równa się ax. Jeżeli wiemy, że ona przechodzi przez punkt A, mogę ten punkt tutaj wstawić i mam 6 równa się minus 2a, tak? No bo po prostu tutaj sobie wstawiam punkt A, dzielę przez minus 2, no i dostaję a równa się minus 3. No to ja wiem, że moja prosta ma równanie minus 3x. No to teraz chciałbym się dowiedzieć, jakie współrzędne y ma punkt, który leży na x3 i leży na tej prostej. No to wystarczy, że za x wstawię tą trójkę. No to dostaję y równa się minus 3 razy 3, no i dostajemy y równa się minus 9. No to odpowiedź B. No i w sumie tak to bardziej wyglądało na B niż na C, więc w sumie fajnie to wygląda. Dobra, no to przejdźmy do kolejnego zadania. Weźmy sobie następną stronę. No i tutaj mamy coś takiego. Dany jest graniastosłup prawidłowy czworokątny, w którym krawędź podstawy ma 15. Ok, no to jest to graniastosłup prawidłowy czworokątny, a więc w podstawie na pewno jest kwadrat. Narysujmy sobie taki graniastosłup. Tak, ok. No i będziemy sobie czytać dalej, co tak naprawdę tam trzeba dalej oznaczyć. Mamy tam jakieś kąty podane, więc pewnie trzeba będzie coś z tego skorzystać. Zobaczymy zaraz. Dobra, to jest tylko szkic dla nas, więc nie musimy tutaj jakoś się skupiać nad tym rysunkiem, ok. Krawędź podstawy jest równa 15, ok, to tu jest 15, tu jest 15, no bo powiedzieliśmy wcześniej, że jak jest prawidłowy, to to jest kwadrat, jak jest jeszcze dodatkowo czworokątny, tak? No i uwaga, przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem alfa, ok, jest to przekątna graniastosłupa, więc ona przechodzi przez cały graniastosłup, więc ona będzie szła na przykład z tego punktu do tego, musi iść przez cały, no to sobie to rysujemy. Jest nachylona do całej płaszczyzny, więc to będzie jakiś odcinek wewnątrz płaszczyzny, no to to jest nic innego jak po prostu przekątna tej podstawy i to jest ten kąt alfa. I my wiemy, że kosinus tego kąta alfa jest równy pierwiastek z 2 przez 3. Tak? No to łatwo tak naprawdę już widzimy, co musimy zrobić. Musimy policzyć długość tej przekątnej. Nazwijmy sobie ją x-em, tak? No to mamy tak naprawdę ten trójkąt prostokątny, przerysujmy sobie go.
No to ten odcinek muszę wyliczyć. Wiemy, jaka jest miara kosinusa alfa, bo to jest ten pierwiastek z 2 przez 3. No to gdybym znał jeden bok, albo ten, albo ten, no to łatwo wyliczę ten, prawda? Właśnie korzystając z tej informacji i tam z własności trygonometrycznych, które sobie zaraz użyjemy. Więc który z tych odcinków dwóch, które zaznaczyliśmy przed chwilą strzałką, możemy wyliczyć? No łatwo ten dolny. Dlaczego? Dlatego, że to tak naprawdę ten odcinek tutaj, na naszym rysunku to jest ten odcinek tutaj. A co to jest? To jest przekątna kwadratu. A jak się liczy przekątną kwadratu? No albo wiemy, że przekątna kwadratu to jest bok razy pierwiastek z dwóch, no i to możemy znać. A jak nie, no to możemy zawsze policzyć z Pitagorasa, bo tu jest kąt prosty, bo to jest kwadrat. No i z Pitagorasa policzymy sobie długość tej przeciwprostokątnej w tym trójkącie, co jest naszą przekątną. A więc my możemy użyć sobie tego wzoru, no to wiemy, że przekątna ma 15 pierwiastków z dwóch. Ok, no to wiem, że tu jest 15 pierwiastków z dwóch. No to co to jest kosinus w naszym rysunku? No kosinus z definicji to jest podzielenie tego odcinka tutaj na dole właśnie przez tego x. A więc uwaga, 15 pierwiastków z 2 przez podzielenie x daje nam pierwiastek z 2 przez 3. No więc mnożymy sobie na krzyż, no i wyliczamy z tego x, tak? No to mamy, uwaga, pierwiastek z 2 x, a tu mamy, no mamy tutaj 45 pierwiastków z 2, a więc x równa się 45. No i to jest długość naszego x, naszej przekątnej, którą pytają. No i w sumie taka odpowiedź jest B. No to lećmy sobie dalej. W pudełku jest 40 kul, no więc mamy jakieś prawdopodobieństwo. Wśród nich jest 35 białych. Ok, czyli 35 białych kul jest, a pozostałe to czerwone. Ok, czyli jest 5 czerwonych w takim razie. No ok, prawdopodobieństwo wylosowania każdej kuli jest takie samo. No dobra, to jest ciekawa informacja. No i z pudełka losujemy jedną kulę. Jakie jest prawdopodobieństwo zdarzenia polegające na tym, że otrzymaną kulą będzie kula czerwona? No to jak się liczy prawdopodobieństwo? To musimy policzyć moc zdarzenia, które opisane jest w zadaniu, przez moc wszystkich możliwości. No to wszystkie możliwości. Podchodzimy do pudełka, wyciągamy jedną kulę. Ile jest szans na wylosowanie jakiejkolwiek kuli? No mamy 40 sposobów, ponieważ może być to jakakolwiek z kul, których jest oczywiście 40, więc moc omega to jest 40. A jaka jest moc tego, co opisują? A co oni opisują? Oni opisują, że chcemy wyciągnąć z pudełka kulę czerwoną, tak? Dobrze pamiętam? Czerwoną. A więc sposobów na wylosowanie czerwoną jest 5. No więc odpowiedź to jest 5 czterdziestych. A to jest nic innego jak 1 ósma. No i taka odpowiedź jest w A. No to lećmy dalej. Co to dalej jest? Ok. Tutaj jest napisane, że sinus 50 to m. No to czy m też jest równe sinusowi 40, kosinusowi 40, kosinusowi 50, czy może tangensowi 50? No to tak naprawdę to jest bardzo proste zadanie, ponieważ możemy to zrobić na kilka sposobów. Możemy po prostu zrobić to tak, że Wiemy, możemy sobie tak, otwieramy sobie tablice maturalne na samym końcu i sprawdzamy w kartach, ile to jest sinus 50 stopni. No i potem sprawdzamy, no i to tam jest 0, coś tam, no nieważne. No i tak samo możemy sobie zrobić z odpowiedzią A. No i sprawdzamy sobie, czy sinus 40 to jest to samo, co nam tu wyszło. Okaże się, że nie, dlatego że sinus w przedziale od 0 do 90 stopni jest rosnący, a to oznacza, że żadna wartość się nie powtarza, jest to jakby funkcja różnowartościowa na tym przedziale. No a to oznacza, że na pewno to nie będzie odpowiedź A, więc możemy sobie to sprawdzić. Możemy sobie potem sprawdzić, czy cosinus 40 to jest to samo, co sinus 50, tam właśnie z tyłu w tablicach i okaże się, że tak, zaznaczamy odpowiedź B i jedziemy dalej. No albo można po prostu wiedzieć, że sinus 90 stopni minus alfa to jest cosinus alfa, tak? No to jeżeli mamy sinus 90 minus 40, a to w domyśle jest właśnie sinus 50, prawda? To jest to samo, co cosinus 40 stopni. No to z tej własności, a ta własność jest w tablicach jako tak zwane wzory redukcyjne, no to możemy z tego skorzystać i od razu mieć odpowiedź, tak? No więc to możemy też wiedzieć. No dobra, no to jak już mamy odpowiedź do tego zdania, to przejdźmy do następnego. Jest to już ostatnie zdanie w naszym barometrze, no i zobaczymy, jaki wynik nam wyestymuje. Wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych, w którym zapisie dziesiętnym występują tylko cyfry 0, 5, 7, takie cyfry jest ile? Ok, czyli mamy 5 cyfr. Raz, 2, 3, 4, 5. No i mamy tutaj utworzyć liczbę z cyfr 0, 5, 7. No i ile jest sposobów? No to cyfry mogą się powtarzać, inaczej to nie byłoby możliwe. Widzimy zresztą w przykładzie, że tak jest. Musimy tylko rozdysponować cyfry 0, 5, 7 w odpowiednie miejsca i policzyć, ile jest sposobów. No to biorę sobie pierwszą cyfrę, no i co mogę wstawić na początek? No tak naprawdę albo piątkę, albo siódemkę. No 0 na początek nigdy nie dajemy w liczbach, jeżeli chcemy uzyskać liczbę pięciocyfrową, tak? I mamy tylko 5 miejsc. No więc mamy dwa sposoby, a każde pozostałe miejsce możemy zrobić na trzy sposoby, ponieważ możemy tam już wrzucić to 0. A więc pomnożymy sobie te sposoby, no to uzyskamy 2 razy 3, no i mamy 4 trójki, więc do czwartej. No i taka odpowiedź jest w odpowiedzi C. Tak? No i tym sposobem rozwiązaliśmy cały barometr. Sprawdźmy sobie, jakim wyestymuje nam wynik. Ok, no i w tym przypadku dostaliśmy estymację na poziomie od 91% do 100%. Tak? No to sprawdźmy sobie jeszcze, czy wszystkie zadania są rozwiązane w sposób poprawny. Okazuje się, że tak. No i właśnie taki wynik możemy spodziewać się na maturze po rozwiązaniu tego barometru. Moglibyśmy się spodziewać tutaj dokładnie takiego wyniku, jeżeli faktycznie wszystkie zadania są rozwiązane dobrze. Natomiast ten przedział, który jest uzyskany, jest uwzględniony względem poziomu trudności zadań. Jeżeli 10 zadań wylosowałoby się nam bardzo trudnych, wtedy ten przedział byłby trochę bardziej ściśnięty, tak? Ściśnięty, no bo między byłby na przykład 96 a 100%, więc jest to zależne tak naprawdę od arkusza, którego wylosujemy, żeby sprawdzenie tego wyniku było tak naprawdę jak najbardziej poprawne. Zachęcam właśnie Was do rozwiązania kilkukrotnie takiego barometru, no i wyznaczenie sobie średniej i stwierdzenia, czy jesteśmy tak naprawdę zadowoleni z naszego poziomu i jesteśmy gotowi na pisanie matury, czy może warto byłoby jednak poćwiczyć.
Jeżeli mamy dane zadanie rozwiązane w sposób nieprawidłowy, zawsze możemy sobie kliknąć w rozwiązanie, no i przeczytać sobie, jakie jest wzorcowe rozwiązanie naszego zadania podczas analizy tutaj, którą jest tutaj tak naprawdę dodana, więc na podstawie tego możemy sobie w łatwy sposób wyciągnąć wnioski, czy rozumiemy dane zadanie, czy nie, no i możemy tak naprawdę się nauczyć. I zachęcam Was, żeby czytać te rozwiązania, no i potem zrozumieć te zadania, które robiliśmy w sposób niepoprawny, a może po prostu strzeliliśmy i warto zrozumieć zadanie tak naprawdę, mimo że zrobiliśmy dobrze, dlaczego taka odpowiedź jest. No to na dzisiaj tyle, co przygotowaliśmy. Powodzenia w rozwiązywaniu barometru i dziękujemy.